Witam kochane koziorożce na czytanie na marzec 2020. W każdym znaku na początku właśnie mówię informację, którą warto usłyszeć moim zdaniem. Chciałam tylko przekazać, że w starożytności, w starożytnym Rzymie, początkowo Nowy Rok zaczynał się 15 marca. I taki pan, który się nazywał Juliusz Cezar, nie wiadomo dlaczego, co mu było, ale miał widocznie możliwości i siłę sprawczą i sobie zreformował i w 46 roku przed naszą erą ustanowił, że 1 stycznia będzie pierwszym dniem nowego roku. Mówisz i masz, chciał i tak sobie zrobił. Mówię to o tym ze względu na to też, że ja mówię, nie lubię Sylwestra, nie lubię konformizmu, bo to też jest, wszyscy musimy się w danym momencie cieszyć i w ogóle radować. Czy mamy ochotę, czy nie mamy, ale już nieważne. 1 stycznia, no większości ludziom to się w ogóle kojarzy z jednym chyba z kacem. Natomiast, tak jak mówię, ten 1 stycznia jako w przyrodzie, jako w naturze nic nie wnosi, szczerze powiedziawszy. 30 czy 31 grudnia idziemy na imprezę, pierwszego wstajemy, skacowani nieraz i tyle. I nic to nie wnosi. Mówię, ten 15 marca moim zdaniem jest to cudowny czas na nowy rok. I tego się trzymajmy. Także życzę, witam Was w nowym roku, moje kochane koziorożce. I przechodzimy do czytania, tak jak mówię, krótkie, a esencjonalne i oby było jak najcudowniejsze dla Was, kochane. Także witam w nowym roku, moje kochane koziorożce, i zaczynamy co w zdrówku. Akceptujemy, więcej akceptacji, akceptujemy, nie walczymy z niczym, akceptuję, ok, w porządku. Detoksykacja, warto oczyścić się ze wszystkiego, co nam nie służy, najważniejsze. I idziemy tup, tup, tup na jakieś różne ćwiczenia, które nam dobrze zrobią. Użyj swoich wewnętrznych mocy, tak jak mówię, detoksykacja, akceptacja, oczyszczanie i to da Wam jedną rzecz, zwiększony poziom energii. No, kozice muszą mieć siłę, żeby skakać po górach, tak? I zdobywać. Powrót do zdrowia i powrót do zdrowia też u niektórych dzieci. Jeżeli macie coś tam, dziecku coś się zadziało, także powrót do zdrowia, kochane.
Nie przejmujemy się, bo jest wszystko ok. Nie zastanawiamy się, nie wchodzimy w rzeczy, które nam nie sens z oczu, mówię, zrzucają. Jeżeli chodzi o zdrówko, powrót do zdrowia. I tego się trzymajmy, to jest najważniejsze. Dobrze. Co od Archanioła Michała dla kochanych koziorożców na marzec 2020 roku i co w nowym roku? Okej. Wiesz co, kochany koziorożcu? Ups, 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 ups. Już ci mówię, już sekundę. Powoli, powoli. Bo szybkość jest wskazana przy łapaniu much. Skup się na świętości, także mówię. Zrób rachunek sumienia, zdystansuj się do sytuacji. Ok. Oczyść swój umysł. Oczyść swoją przestrzeń. Zrób porządek w szafach. Powyrzucaj, co ci jest niepotrzebne. Masz dużą ochronę, także tutaj pod tym kątem to w ogóle nie wchodzimy w żaden, bo mówię, masz dosłownie jakby ktoś cię do kuli kryształowej wsadził, także tutaj ochronę masz cudowną. Rachunek sumienia, nie powtarzamy starych błędów. Nie powtarzamy starych błędów. Jeżeli coś już się zadziało, idzie ad acta. I mówię, akceptacja i zdystansuj się do sytuacji. Jeżeli coś się dzieje, no sorry koziczko, na razie jeszcze siedzimy sobie może na tych dolnych półkach urwiska. Nie skakuj wyżej, bo to nie jest jeszcze ten czas. Mówię, i masz dużo bezpieczeństwa, więcej wiary i zaufania do siebie. Do siebie. Najważniejsze. Polegaj na Bogu i aniołach i mówię, pozwól im zadziałać, nie działaj na razie samodzielnie na własną rękę. Mówię, tu bardziej jest czas na to, żebyś zrobiła ten rachunek sumienia i nie powtarzała tych swoich błędów. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Okej. Dalej, kochane moje, no też patrzcie, co się w ogóle dzieje. Słuchajcie. Z nowym rokiem, nowym krokiem. Znowuż jakiś nowy partner. Piękny, bo mówię, tą kartę kocham. No, słuchajcie, no trzecie rozkładanie i w sumie u wszystkich ta sama. Nowy partner. Piękny w ogóle, to jest jedna z najpiękniejszych kart. Przede wszystkim no jest Blue. Jest Blue i Blue Angel. Jest piękny koń.
I piękny anioł, także to są dwa anioły. Także no przepiękna karta, która mówi o nowym partnerstwie. Idź naprzód i nie lękaj się, bo to już powiedziałam. I u innych znaków. Pamiętajcie, rok szczura, 2020 rok, rok szczura jest idealnym rokiem na zawieranie związków, zawieranie partnerstwa, szukanie miłości. Bardzo dobry rok. Także no, jeżeli ktoś w tym roku coś ma zamiar, czy kogoś spotka tą swoją bratnią duszę, to naprawdę są duże szanse, żeby ten związek się utrzymał. Bo wiadomo, że na dzień dzisiejszy, tak jak powiedziałam, w co drugim domu rozwód, prawie jak zupa mleczna, także po prostu aż nudne. Idź naprzód, nie lękaj się, naucz się prosić. Naucz się prosić, wnieś więcej radości do swojego życia i naucz się, kochana, prosić o wszystko, tak jak mówię. Naprawdę, bo my nie umiemy prosić, bo nie wypada, bo nie należy. Należy, wypada tym ludziom, którzy spełniają prośby. Ten, co nie będzie chciał, to oczywiście jej nie spełni, ma do tego prawo. Natomiast ten, co spełni, uwierzcie mi, tak jak wy nieraz komuś pomagacie i daje wam to dużo radości, tak samo jak ktoś wam pomoże, uwierzcie, tak samo się czuje. On też się czuje potrzebny i użyteczny. Także nauczcie się prosić, zauważajcie znaki, bo będziecie dostawały dużo znaków. Jeżeli macie jakieś pytanie, jakiś dylemat, zadajcie pytanie, mówię, i słuchajcie, co wszechświat chce wam przekazać, tak? I dużo radości, wnieście radość. Jeżeli chodzi o kartę ślubu w związku, wnieście asertywność. Jeżeli wam się coś nie podoba, zacznijcie mówić nie, nie życzę sobie, nie, nie chcę i tak dalej. I tutaj przy tym też bądźcie ze sobą szczerzy, kochane. Bądźcie ze sobą szczerzy. No, także super, super, super. Okej, dobrze. Lecimy dalej. Co aniołki chcą przekazać koziorożcom, kozicom na 2020 rok. Zwyciężycie. Jeżeli o coś walczyłyście, tak jak mówię, nie lubię tego słowa, ale jeżeli coś miałyście w zamiarze, to macie kartę zwycięstwa. Będziecie tymi, co zwyciężyli. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Miej wiarę. No, także tutaj stanie się to, czego pragnęłyście. Stanie się to, o co się modliłyście.
Wnieście w to wszystko w swoje życie więcej spokoju. A tak jak mówię, to jest czas nie szarpaniny, to nie jest czas wskakiwania na wyższe półki. Marzec jeszcze nie. Także na razie spokojnie. Wspaniały pomysł i zwycięstwo. Tutaj ok, możecie to wszystko jakby planować i ustawiać sobie, natomiast to nie jest czas wskakiwania na wyższe półki. I w tym wszystkim, w tym zwycięstwie, żeby była jedna ważna rzecz. Kryształowe, czyste intencje. Bądź pewien, czego pragniesz i skup się na tym z niezachwianą wiarą. Także, żeby to też nie było takie pływanie. Chcę, nie chcę. Zamawiam, nie zamawiam. No i te aniołki tak robią. Zamawiam, więc one pakują wszystko. Świstak pakuje te papierki, a właśnie kozica se jutro no może jednak nie. No to rozpakowujemy. No. Także jeżeli czegoś jesteś pewna, to już żeby to było pewne, tak? Żeby to nie było pływające. To jest najważniejsze. Dobra. I ostatnie aniołki, karty anielskie, co aniołeczki chcą powiedzieć moim kochanym koziorożcom w tym nowym roku, tak jak mówię. Prawie jak u ladies. No mówię, doświadczenia życiowe, doświadczenia życiowe, doświadczenia życiowe. Te zrobienie rachunku sumienia i nie wracanie, jakby mówię, to jest tak jak w grze komputerowej. Przeszliśmy pierwszy etap, drugi etap, trzeci etap. Wchodzimy na czwarty, nie wracajmy na drugi, na pierwszy, ani na trzeci, tak? Wiemy, co już tam było. To jest nudne dla nas już, to jest łatwe. My jesteśmy pewni. Jesteśmy na czwartym, śmigajmy na piąty i wyżej. Karta kochanków, także tutaj się będzie działo. I ta sytuacja, można powiedzieć, dotyczy karty kochanków, także w związku coś. Doświadczenia życiowe w związku. I to jest szczęśliwy czas. Robisz pozytywne, optymistyczne i długoterminowe plany. I jesteś na właściwej ścieżce. Jesteś na właściwej ścieżce. Uwalniasz się, kochanie. Uwalniasz się, jest to tak jakby magiczne, jakby się coś zadziało tak magicznego, że no jesteś gotów, ma wszystko, czego ci potrzeba. Lub też pojawią się możliwości zamanifestowania tego. Życie jest pełne magii, tak? I uwalniasz się od obecnej fazy lub sytuacji. Duchowa przemiana. To będzie taka bardzo duża przemiana wewnątrz też ciebie. I to jest czas pójścia naprzód. Także Super, super, kochane moje koziorożce, tylko tak jak mówię, na razie jeszcze nie skaczemy. Nie skaczemy na wyższą półkę. Nie zachłystujemy się tym momentem, chociaż możemy już, jakby mówię, wizję mieć i widzieć to przed oczami wszystko, natomiast jeszcze troszeczkę. Wydaje mi się, że bardziej tutaj kwiecień, maj, natomiast no to jest tylko takie moje, taka moja mała dygresja, ale nie wiem, co będzie w kwietniu i w maju, nie ten czas, natomiast mówię, na kwiecień przyglądanie się, robienie rachunku sumienia i zastanawianie się, w tej grze już brałam udział, w tej grze, tą grę już znam i do tej gry już wracać nie chcę. Także pod tym kątem tyle mogę powiedzieć. Jeszcze jedna karta na duszę. Co by wasza dusza wam chciała przekazać, drogie koziorożce? Wypełnij swe serce miłością. Nie pozostanie w nim miejsce na nienawiść. Kochane, oczyszczanie serca. Oczyszczanie serca z wszystkiego, co jakby można było powiedzieć, żeby nie zmieniło waszego serca w kamień, tak? Nie pozostawiajcie, nie pozwólcie, aby w waszym sercu był chociaż jeden maleńki kawałek nienawiści. Obojętne do kogokolwiek, czy do siebie, czy do innych. Nie róbcie tego. Wypełnij swe serce miłością Chrystusa. Wypełnij swe serce miłością do boskiej siły, do aniołów, do wszystkiego wkoło. Nie pozwól, aby zagościła nienawiść, bo ona będzie rosła. No i wtedy nie będzie fajnie. I tym optymistycznym akcentem chciałabym Wam, koziorożce, powiedzieć, żeby Wam się spełniło wszystko, co najlepsze. Życzę Wam tego z całego serca i Wy to, co jest najlepsze, po prostu przyjmijcie. Do zobaczenia, do usłyszenia i buziaki. Pa, pa.